Jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy pracować w takim cudownym miejscu i możemy tworzyć coś od początku. Duże wyzwanie dla wykonawcy i duże również dla nas logistycznie. Także czeka nas dużo, dużo pracy. Tworzymy od września dodatkowych sześćdziesiąt miejsc, miejsc dla dzieci, ale również miejsc pracy dla opiekunek, innego personelu pomocniczego.
Nowe miejsca w żłobku, których brakuje, bo wiemy dokładnie, zdajemy sobie z tego sprawę, że tu jeszcze jesteśmy tymi, którzy nie są w stanie zapewnić wszystkim chętnym, więc powód do radości, do dumy. Dzięki pomocy państwa prawie dwa miliony złotych, remont i od września ponad sześćdziesiąt dzieciaczków będzie mogło znaleźć swoje miejsce w tym żłobku, więc bardzo się z tego cieszę, bo to są potrzebne inwestycje.
Skala tego wsparcia pokazuje przecież ta inwestycja, y, która opiewa na kwotę dwa miliony dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, dofinansowanie rządowe to jest aż milion osiemset tysięcy, czyli tak jak pan prezydent powiedział, pewno by ta inwestycja nie była zrealizowana. A ja się bardzo cieszę jako wojewoda, że kolejna inwestycja w województwie lubuskim wsparta środkami rządowymi. W tym roku mm, takich inwestycji w samorządach aż jedenaście na czterysta miejsc. To są miejsca bardzo oczekiwane przez rodziców, którzy często podejmując decyzję o potomstwie, martwią się też o to, aby można było wrócić później mama, żeby mogła wrócić do pracy. Ważny element wsparcia rodziny. Bardzo się cieszę dzisiaj z tej inwestycji, która tu w Zielonej Górze się rozpoczyna. Pierwszej inwestycji w tak dużym mieście.
Umowa obejmuje dość szereg, no zakres jest dość spory, nie? Przy tym remoncie akurat. Przede wszystkim jest elewacja i wymiana okien wszystkich, drzwi w środku, nie? Adaptacja pomieszczenia kuchni, żeby to wszystko jakoś zorganizować, żeby większą ilość dzieci były, nie? Dwie sale u góry na remont pomieszczeń, żeby tych dzieci pomieścić tam wszystkich. Czy zdążymy? Nie, no zdążymy na pewno. Spokojnie.